Kołobrzeg, perła Bałtyku i klejnot w koronie lecznictwa uzdrowiskowego. W poszukiwaniu zdrowia i tajemnicy witalności odwiedzają go co roku setki tysięcy kuracjuszy. To jedno z tych miejsc, w które przyjeżdżając powtórnie czujemy się, jakbyśmy przyjeżdżali po raz pierwszy. Rozwija się bowiem i zmienia tak szybko. Niezmienne są jednak dobroczynny klimat i jakość leczniczych surowców naturalnych. Kultura i sposób ich wykorzystywania mają tutaj długoletnią tradycję.
Do początku XIX wieku kąpiele morskie uważane były za niestosowne, szczególnie publiczne. Tymczasem okazało się, że poza ogólnym zgorszeniem niosą ze sobą szereg korzyści dla zdrowia. To za sprawą poprawy krążenia, walorów zdrowotnych jodu zawartego w wodzie i aerozolu morskim, właściwościom eterycznym powietrza czy oddziaływaniu na skórę. Plaże Kołobrzegu z miejsc spacerów i zabaw stały się uzdrowiskowymi kąpieliskami, oddzielnymi dla pań i dla panów, rzecz jasna. W Solance nie tylko się kąpano, ale również ją pito. W 1899 roku otwarto jeden z najbardziej rozpoznawalnych dziś historycznych symboli Kołobrzegu, Dom Zdrojowy Pałac Nadbrzeżny, najnowocześniejsze sanatorium, które uczyniło z miasta kurort światowej sławy.
Balneologia, jedna z najstarszych dziedzin medycyny uzdrowiskowej zajmująca się badaniem leczniczych właściwości wód podziemnych i borowin, stała się podstawą funkcjonowania wielu współczesnych zakładów lecznictwa uzdrowiskowego w Kołobrzegu. Jednym z nich jest samodzielny publiczny zakład opieki zdrowotnej Sanatorium Uzdrowiskowe MSWiA w Kołobrzegu. Pierwszy budynek sanatorium oddano do użytku w 1965 roku. Początkowo funkcjonował w nim oddział cukrzycowy, kardiologiczny i pulmonologiczny. 10 lat później sanatorium otworzyło własny zakład przyrodoleczniczy ze źródłem solankowym Emilia, dostarczającym obiektowi wysoko zmineralizowaną wodę chlorkowo-sodowo-bromkową.
To właśnie ta dobroczynna woda wykorzystywana jest do specjalnych leczniczych kąpieli, które odbywają się w specjalnie przygotowanych do tego wannach bądź w basenie.
Solanka pozyskiwana jest z głębokości od kilkudziesięciu metrów pod powierzchnią ziemi, oczywiście głównie w celach leczniczych. Jej dobroczynne działanie odczuje prawie każdy. To ze względu na szerokie spektrum jej oddziaływania na organizm. Jest ono tym silniejsze, im wyższe jest stężenie pierwiastków takich jak potas, magnez, jod, brom, związki siarki czy jonów chlorkowych, sodowych i wapniowych. Wnikają one do naszego organizmu przez skórę oraz poprzez inhalację.
Pierwszym efektem kąpieli solankowej jest zwykle poczucie odprężenia, wyciszenia i poprawa krążenia. Ustąpią również dolegliwości bólowe. Nieco podniesie się temperatura ciała. Układ autonomiczny zwiększy wydzielanie takich hormonów jak histamina, serotonina czy adrenalina.
Będąc w Kołobrzegu, warto odwiedzić to miejsce w pobliżu naszego sanatorium. Na Wyspie Solnej nad Parsętą zlokalizowane jest samowypływowe, ogólnodostępne źródło solanki, którą można spożywać na wiele różnych sposobów. Ten 6% wodny roztwór soli nadaje się do picia, ale także przyrządzania ogórków kiszonych, które dzięki nasyceniu mikroelementami zachowują wyjątkowy smak.
Oprócz basenu sanatorium dysponuje doskonale wyposażoną bazą leczniczą, która wykonuje ponad 50 zabiegów z zakresu balneoterapii, fizykoterapii, kinezyterapii, laseroterapii oraz krioterapii pod opieką wysoko wyspecjalizowanego personelu. W ofercie znajdują się masaże wirowe i klasyczne, inhalacje solankowe lub z lekiem, kąpiele czterokomorowe, bioptron, laseroterapia, tlenoterapia, krioterapia miejscowa i ogólnoustrojowa, okłady borowinowe czy galwanoborowina. Tylko w ciągu jednego miesiąca wykorzystuje się w tym celu niemal 2,5 tysiąca porcji borowiny służącej do okładów oraz fasonów borowinowych.
Borowina jest jednym z najcenniejszych darów natury i jednym z największych bogactw Kołobrzegu, gdzie znajduje się kopalnia tego leczniczego torfu. Będąc tu, warto przekonać się na własnej skórze o jego działaniu. Skąd ta niezwykła moc zaklęta w pokładach torfu, który powstał 10 tysięcy lat przed naszą erą? Płynie ona z substancji organicznych powstałych z obumarłej roślinności, porastającej bagna po ustąpieniu lodowca w rejonie Europy Środkowo-Wschodniej. Ciepłe okłady borowinowe lub kąpiel pomogą nie tylko rozluźnić się i pielęgnować ciało, ale także pomogą uleczyć z bolesnych dolegliwości. Stany zapalne, schorzenia mięśni, stawów i kości, dolegliwości kobiece, takie jak niedoczynność hormonalna jajników, objawy okresu menopauzy, choroby układu krążenia, nerwowego czy pokarmowego, to niektóre ze wskazań do zabiegów. W składzie borowiny znajduje się mnóstwo substancji organicznych, kwasów humusowych, fulwonowych, węglowodanów, garbników, białka, żywic, bituminy i mikro- oraz makroelementów. Z kolei substancje nieorganiczne, sole i krzemionki działają ściągająco, to znaczy przeciwzapalnie i bakteriobójczo. Regenerują naskórek, uszkodzone tkanki i poprawiają ich ukrwienie.
Usytuowanie sanatorium w bezpośredniej bliskości portu, morza i parku nadmorskiego gwarantuje niezależnie od pory roku możliwość korzystania z dobroczynnej bryzy morskiej, bogatej w jod i mikroelementy oraz eterycznych właściwości drzew.
Las nadmorski oraz parki porastają tu gatunki nie tylko oczyszczające powietrze, ale również wydzielające substancje dobroczynne dla organizmu o właściwościach bakteriobójczych. Dodatkowo jonizują powietrze, które właśnie ze względu na dużą ilość jonów ujemnych przyspiesza nasze procesy biologiczne, takie jak zdolność koncentracji, szybkość gojenia ran, zmniejszenie uczucia bólu. Najlepszymi lekarzami pod tym względem są sosny, klony, dęby i brzozy.
Komfortowy wypoczynek sprzyjający powrotowi do zdrowia gwarantuje zaplecze noclegowe. Sanatorium dysponuje niemal 400 miejscami noclegowymi w postaci pokoi jednoosobowych, dwuosobowych czy wygodnych apartamentów.
Kołobrzeg to wiele historycznych, wartych odwiedzenia miejsc. Jednym z nich jest usytuowany w centrum miasta, wybudowany w latach 30. XIX wieku ratusz. W tym neogotyckim budynku obecnie funkcjonuje Biuro Informacji Turystycznej i Urząd Stanu Cywilnego. Ciekawym elementem jest wmurowany XVI-wieczny pręgierz zwany kolumną Adebara, u którego głowicy znajduje się maska znana z legend o kołobrzeskim wójcie.
Wolny czas kuracjusze mogą poświęcić na spacery w ogrodzie, odpoczynek w czytelni lub spotkania w przytulnej kawiarni.
Panoramę miasta oraz jego historycznej lokalizacji można podziwiać z tarasu widokowego XIV-wiecznego kościoła katedry wybudowanej w stylu gotyckim, niemal całkowicie zniszczonej podczas wojny. W odbudowanej świątyni zgromadzono wiele cennych zabytków sztuki sakralnej. Miłośników tradycji marynistycznych, żeglarstwa oraz historii przyciąga niezmiennie to urokliwe miejsce. Marina Solna i port jachtowy, w którym można odwiedzić XVIII-wieczny fort obronny Redutę Morast. Od 1963 roku w Kołobrzegu funkcjonuje Muzeum Oręża Polskiego. Przez lata wzbogacane kolejnymi ekspozycjami. Muzeum Historii Miasta Kołobrzeg, Dzieje Oręża Polskiego, Muzeum Lotnictwa i Techniki Wojskowej oraz Skansen Morski. W tych miejscach odkryjemy wspaniałą historię Kołobrzegu. W niepogodę można też wybrać się nieco dalej za miasto, do Poborska, gdzie elektryzującą przygodą będzie odwiedzenie Muzeum Zimnej Wojny.
Najchętniej jednak każdy wybiera się na plażę, by czerpać siłę i podziwiać niezliczone oblicza Bałtyku.